Tada! Red Gul, witam. Mój nauczyciel historii zawsze powtarzał, że kobieta to nie człowiek. Jeszcze raz powtórzę. Kobieta to nie człowiek. Bo? No właśnie. Mówił tak. Na świecie istnieją organizacje, które walczą o prawa człowieka i prawa kobiet. Teraz wam podam kilka przykładów, które świadczą o tym, że mój nauczyciel miał rację. Polak to człowiek. Polka to taniec. Szwed to człowiek. Szwedka to kurtka. Kanadyjczyk to człowiek. Kanadyjka no jakiś rodzaj kajaka. Amerykanin to człowiek. Amerykanka to rozkładany mebel do spania. Fin to człowiek. Finka to nóż. Węgier to człowiek. Węgierka to śliwka. Bawarczyk, mieszkaniec Bawarii, a Bawarka to herbata z mlekiem. Panowie i panie, może was to zaboli, ale ja uważam, że kobieta, podobnie jak mój nauczyciel, to nie człowiek. Czekam na forum, czekam na wasze opinie.